Witajcie, moi drodzy. W poprzednim odcinku skończyłam na etapie chyba 10, właśnie w tej gierce. Tak, no i dzisiaj kończę w to grać. Nie no, co jest? Ej, ja się nie zabiłam. Jej! Co to jest za głowa? Czy ja mam po niej... Okej. Okej. Zjeżdżalnia! Ha, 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 ha. Dziękuję bardzo. Podłączyć mi laptopa?
Mhm.
Aha! To jest 8. teraz. Nie 10. To ja nie pamiętam, ile ja przeszłam. Nie. Nie. Dziękuję.
Proszę.
Uff. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Co jest? Dlaczego przeszłam? Nie. Jej! Subcio. Teraz robię w taki sposób. Okej. Okej. Dobrze, nie wiem, jak ja to zrobiłam. Idziemy sobie to.
O, nóżki ci latają.
Znowu, o! <laughs> Co to jest?
Zombie.
Nie! Co to jest?
On może być szybki, co?
No.
Uważaj na niego.
Nie wiem w sumie.
Mhm.
Dzień dobry.
No właśnie przed chwilą.
<laughs>
Uuu.
Biedny głupi. Czemu to się głowy toczą? Ej, no tak, głowy też spadają. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. O nie, o nie, o nie, o nie. O nie. Uff. Okej. Co to? Czy te głowy mają skrzydła? Czy te głowy naprawdę mają skrzydła? I tak się szybko przechodzi taką grę. <laughs> Fajnie. Nie. Szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. Dziesiąty jest ostatni? Naprawdę? No dobra. Chyba tak. Nie. Nie. Ha. Co to jest? Okej. Okej. Jak ja to przechodzę? Sama nie wiem. Czemu tam ta głowa lata? No co? Co ona robi? Okej. Dobra. Piknie po prostu. Przepiknie. Miau, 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 miau. Na samym końcu musiałam... Tam naprawdę są głowy. Czy one pospadały? Czemu ja skaczę?
Spacja mi się zacięła. No nie, no i nie mogę przez to przejść. Teraz cały czas idę. Idę do przodu. Idę do przodu. Nic innego nie robię, tylko idę do przodu. Fajnie. Ha, ha, ha. Okej. Nie. Ale się rozwalałam. Na małe kawałeczki. Aha. I tyle ze mnie zostało. Nic. No. Okej. Dobra. I wchodzimy na to. Teraz. O czemu te przyciski mi się zacinają? No. No co to ma być? Dobra. Ui. Nie, no. Czemu to mi się tak zacina? Co? To gdzie ja mam iść? Gdzie ja mam? Chyba wiem. Chyba muszę to zrobić o w taki sposób. Gdzie ja nic przez te głowy nie widzę. Jej! Przyszłam! Czemu ona się przewróciła? Ej, żyjesz? Żyjesz! Co to? Aha, coś takiego.
Wystrzeliła się w kosmos. Ej,
Ja mam po prostu przejść pod tym czymś tutaj. Naprawdę? Naprawdę? Po co były te armaty? No, no, no proszę. Siema głowa. Teraz jest etap 10. He? Okej, tu jest kolorowo. Ten jest ładny kolorek. Wii. No przepiękne. A tamten jeszcze piękniejszy. Okej. O, ten jest piękny. Wii. Czemu ja się ruszyć nie mogę? Dobra, jest. Jestem. Jestem. Ha, ha, ha. No nie no. Dobra, teraz o w taki sposób to przechodzę. Okej, udało mi się. Co to jest za głowa taka ogromna? Okej. Okej. Ups. Chyba wiem, jak to przejść. Trzeba tu wejść. I Teraz tu i tu. Nie. <laughs> Okej. Co? Na samym końcu, naprawdę? No nie no. No nie no! Okej. Ale wolna głowa. Etap 11? Ej, to w ogóle jest ta gra nadal? Aha. Jadę! Aha, tu można tu skakać! To ja nie wiedziałam. Ha, ha, ha. Udało mi się. Uda mi się. No i na pewno mi się nie uda. I czemu moje ręce nie są... Mi latają? Czemu moje ręce mi latają? Jak się nimi ruszam? Pokaż ręce.
Szybko! Jest! <laughs> No takiego łatwego nie mogłem przejść. Przecież to jest łatwizna.
Oj, oj.
Spoko. Prosto w głowę.
Wygląda jak
<laughs> Czyli no w sumie. Na trzecim nie dotknęłam i działa. Nie wiem, czemu ja nie mogę tego przejść. Przecież to jest łatwizna. Czemu ja tak dziwnie jadę? Nie. No dobra. To by było już na tyle. Piszcie w komentarzach, jak wam się podobało. No i zapraszam was na kolejne moje filmiki. Pa!